Witajcie moi kochani. Chciałam Wam podziękować przede wszystkim za to, że jesteście ze mną, że oglądacie te filmy, że Wam się podobają i mam nadzieję, że tak zostanie. Dlatego tak ważne są dla mnie komentarze, łapki w górę, bo jest to jakby konwersacja między nami i z Waszej strony jest to feedback, że to, co robię, jest dla Was jak najbardziej w porządku, tak? Mam dla Was dzisiaj przesłanie na sierpień dla koziorożca. Zobaczymy, co tam koziorożca czeka w tym miesiącu. Jaki to będzie dla nas miesiąc. Miejmy nadzieję, że jako miesiąc wakacyjny wszystko będzie tutaj w porządku, wszystko się nam będzie układać. Zobaczymy. Staram się, żeby to czytanie było, czyli to przesłanie właściwie, było jak najkrótsze i jak najbardziej zwięzłe. Nie ma co zajmować Wam czasu, jak można korzystać tutaj z ładnej pogody. Okej. Chciałam, żeby to był przyjemny dla Was miesiąc, ale tutaj jak gdyby karty jednak mówią co innego. Tutaj mamy kartę diabła. Ta karta mówi nam, że możemy mieć wokół siebie wiele pokus i że możemy ulec niestety tym pokusom. Tutaj mamy uzależnienia, tak? No to tak jakby, jak gdyby właśnie pokusy. Mamy tutaj przemoc, tak? No jeżeli będą uzależnienia, no to jakby uzależnienia same z siebie gdzieś tam powodują właśnie tą agresję, tą przemoc, te negatywne emocje. I tutaj będzie życie na uwięzi kogoś. Możemy to interpretować właśnie troszeczkę w drugą stronę, że to my jesteśmy na czyjejś uwięzi, tak? Właśnie na uwięzi tej toksycznej, uzależnionej osoby i nie potrafimy się z tego wyrwać, tak? Są toksyczne związki, są toksyczne relacje i tutaj właśnie może być to uwiązanie, z którego trzeba wyjść prędzej czy później, bo to się dla nas po prostu źle skończy, tak? Władza za wszelką cenę, no podejrzewam, że właśnie chodzi o to, że ta osoba uzależniona Będzie chciała nad nami jakby panować, tak? Jeżeli my jesteśmy w toksycznej relacji, to się poddajemy wszystkiemu, tak naprawdę, co ta druga osoba sobie życzy. W związku z tym właśnie jesteśmy poddani, czyli ta osoba ma nad nami władzę. Może się pojawić kłamstwo, może się pojawić uwiedzenie. Czyli ktoś nas po prostu, czyli nas, no was koziorożce drogie, ktoś was okłamuje i być może tutaj pojawi się jakaś osoba trzecia. No jest to tylko pożądanie, uwiedzenie, tak? Więc może być tak po prostu, że jakiś flirt nie musi koniecznie dojść do zdrady takiej fizycznej, tak? No ale właśnie te kłamstwa tutaj są takie niepokojące, tak? I uwolnienie się z tej reakcji zależy tylko od Ciebie. Jeżeli będziesz miał wiarę w siebie przede wszystkim i tą moc walki, tą siłę, to Ci się na pewno uda. Tutaj musicie po prostu wiedzieć, czego chcecie i czego nie chcecie. Zróbcie sobie plusy i minusy danej sytuacji, tak? Ile macie plusów żyjąc z tą osobą, będąc z nią powiedzmy, i ile jest minusów. Jeżeli zauważycie, że te minusy mimo wszystko przeważają, albo są to takie cechy po prostu, z którymi nie wyobrażacie sobie życia w przyszłości, uwolnijcie się od tego. Dobrze Wam radzę. Tutaj mamy dziewiątkę mieczy, która mówi nam w zasadzie o cierpieniach. To może się, czyli to na pewno się wiąże właśnie z tą poprzednią kartą, która mówi o odejściu, tak, o uwolnieniu się. I tutaj mamy kartę, która mówi nam, że możemy cierpieć, tak, że nie będziemy mogli spać, możemy popadać w depresję bądź inny rozstrój emocjonalny. Możemy właśnie, a propos tego niemożności spania, możemy mieć koszmary, będziemy cierpieć psychicznie, tak? No bo to jednak rozstania, jakie by nie były, zazwyczaj są bolesne. Ale pojawiają się też nam wiadomości o złe wiadomości, dodajmy, o ważnych ludziach. I tutaj Ciężko, ciężko powiedzieć, tak? Nie chcę tutaj wyrokować o tej osobie z pierwszej karty, tak? O tej złej, uzależnionej osobie. Możecie mieć tutaj poczucie winy, no bo osobie w toksycznej relacji, która odejdzie od partnera, partnerki, wydaje się, że teraz przez to odejście ta toksyczna osoba coś sobie zrobi, tak? Czy się uzależni jeszcze bardziej, czy poniesie konsekwencje tego uzależnienia. I w związku z tym właśnie występuje to poczucie winy. Nie, moi drodzy, nie powinno być w Was poczucia winy. Każdy człowiek ma świadomość, ma swój rozum i odpowiada tylko i wyłącznie za siebie. Nie bierzcie odpowiedzialności tutaj w takich przypadkach za kogoś, tak? Może być brak wiary w siebie. No nie dziwię się, przy takich przejściach ciężko, żeby tutaj ta wiara w siebie była, ale musicie się starać ją odzyskać, tak? Musicie być silni, pewni tego, co robicie i po prostu żyć dalej. Tutaj mamy cesarzową, która jakby kończy nam ten zły etap i daje coś nowego, daje takie światełko w tunelu, tak? Tutaj głównie chodzi o rozwój osobisty. Tak jak tutaj był brak wiary w siebie, te poczucie winy, tak tutaj będziemy właśnie się rozwijać. Rozwój osobisty, rozwój duchowy. Może poznacie bardziej swoją właśnie tą stronę duchową, poznacie bardziej siebie, swoje zalety, swoje mocne strony. Tutaj radzę właśnie poćwiczyć nad pewnością siebie na pewno. Tutaj jest kobiecość, zmysłowość. Także kartę kieruję, w sumie karta no może nie do końca jest skierowana dla kobiet, bo tutaj możemy odnieść się do tego, że kobieta będzie pracowała nad pewnością siebie, przez co uzyska właśnie tą kobiecość, tą zmysłowość, tą pewność siebie, ale panowie, którzy odeszli z toksycznego, powiedzmy, związku albo w ogóle zrezygnowali ze związku, bądź też zaczynają związek nowy, Mogą po prostu, to jest dla nich znak, że wokół nich może gdzieś w tym miesiącu właśnie znaleźć się jakaś kobieta. Z drugiej strony, jeżeli był związek, tutaj może się zadziać, no, może wystąpić ciąża, tak to nazwijmy. Nastąpi w ogóle tutaj niezależność, tak? Czyli tak jak tutaj było życie na uwięzi, na czyjejś uwięzi, tak tutaj mamy niezależność, tak? I to będzie taka niezależność duchowa, emocjonalna, ale także finansowa, tak? Będziemy wolni, będziemy niezależni, będziemy dbać o siebie, o swój rozwój, będziemy poszerzać swoją wiedzę życiową. Tutaj ta karta daje nam naprawdę pozytywne prognozy na sierpień. No. Zobaczymy, co tam jeszcze karty nam powiedzą. Bo tak na razie no, zapowiada się, ostatecznie zapowiada się, że to będzie jednak dobry miesiąc, chociaż obłożony w zasadzie no, smutkiem i cierpieniem, tak? Bo jednak tutaj jakaś utrata, jakiś ból, smutek, tak? No ale zawsze po burzy wychodzi słońce, prawda, kochani? Także nie łammy się. Czasami trzeba faktycznie przejść przez piekło, przez cierpienie, żeby potem żyć już spokojnie, tak? Nie zawsze mamy od początku drogę usłaną różami, tak? No nie ukrywajmy, że tak rzadko kiedy się zdarza, ale bądźmy wytrwali. Co tam jeszcze dla Was mam? Co powinniście? Powinniście pogłębiać, tak jak już wcześniej mówiłam, pogłębiać swoją wiedzę duchową, osiągnąć taki spokój wewnętrzny. Możecie rozważyć medytację, a może jogę, już co Wam bardziej pasuje. Dobry kontakt z podświadomością. To jest bardzo ważne, dlatego że na co dzień kierujemy się świadomością, świadomie, tak? Natomiast gdzieś tam przy niektórych wyborach jednak ta podświadomość wychodzi do przodu i tutaj nam podpowiada, zazwyczaj dobrze.
Także powinniśmy właśnie trenować, żeby mieć jak najlepszy kontakt z tą naszą podświadomością. Są różne metody. Ja od siebie polecam autohipnozę na przykład, wszelką muzykę relaksującą, ale w zasadzie najbardziej te autohipnozy. Mówi nam, co tam jeszcze w tym miesiącu będzie. Mamy tutaj poświęcenie jako matka, jako żona, czyli może nam się faktycznie zadziać tak, że coś się rozwinie. W sensie takim, że może zostanę mamą, może zostanę żoną i będę chciała się poświęcić temu ognisku domowemu, tak? Poświęcić to nie znaczy, nie wiem, zostać kurą domową, tak? Rzucić pracę i zajmować się domem i dziećmi. Nie, absolutnie. Poświęcenie można okazywać w zupełnie inny sposób, taki, który nas nie ogranicza, tak? Tutaj jest mądrość i taka wiedza życiowa, tak? Dużo intuicji, ale wszystko jest owiane taką tajemnicą. Tą tajemnicę odniosłabym do podświadomości, do tej wiedzy duchowej. W tym miesiącu starajcie się osiągnąć jakiś spokój wewnętrzny. Tutaj, no tak jak wcześniej mówiłam, medytacja, joga, muzyka na wyciszenie. Tak będzie najlepiej, żebyście po prostu odpoczęli po przeżyciach, po różnych stresach, tak? No i tutaj właśnie mamy, że potrzebujecie wypoczynku, tak? Tutaj spokój wewnętrzny, tutaj wypoczynek. Jak gdyby wszystko się ładnie układa, wszystko się zgadza, jesteście przeciążeni obowiązkami. Tak jak mówiłam, nie kura domowa, tylko miłość. Bo jak zrobicie z siebie kurę domową, to tutaj właśnie wystąpi to przeciążenie <clears throat> obowiązkami. Jak nie odpoczniecie, jak nie odnajdziecie spokoju wewnętrznego, to będziecie próbowali jak gdyby odizolować się od otoczenia. Taką potrzebę spokoju będziecie próbowali zaspokoić, tak? Będąc sami, uciekając gdzieś, czy na wycieczkę, na spacer. Może się zdarzyć jakiś wypad weekendowy, tak? W samotności.
Przede wszystkim właśnie ta samotność, żeby wyciszyć umysł, bo wiadomo, jak jesteśmy w domu, jest mąż, jest dzieci, czy jakieś zwierzęta, człowiek nie słyszy własnych myśli. Nie słyszy, nie może się skupić, tak? Jeżeli wszyscy tam hałasują nam dookoła, siedzą w cudzysłowie na głowie, nie mamy takiej chwili jakby właśnie dla siebie, żeby poszerzać tą wiedzę duchową na przykład, tak? Może wystąpić, aczkolwiek nie musi, rozdzielenie sypialni małżeńskiej. Czyli żona w jednym łóżku, a mąż w drugim. Niestety tak się często, często zdarza, ale na dłuższą metę nie jest to żadne rozwiązanie, nie jest to dobre. Krótka, chwilowa rozłąka łóżkowa, jak najbardziej, każdemu jest coś takiego potrzebne, ale nie na dłuższą metę. Co jest dłuższą metą, to już musicie określić Wy sami, porozmawiać z partnerem, ustalić i myślę, że dojdziecie do porozumienia, tak? Przemyślajcie decyzje, które podejmujecie w tym miesiącu, ale tak porządnie. To nie podejmujcie tak decyzji pochopnie. A, dobra, niech będzie, jedziemy w góry, powiedzmy, tak? Chociaż nasz budżet finansowy, budżet rodzinny kuleje, tak? Nie bądźcie pochopni, przemyślcie, przeanalizujcie, czy to jest dobry pomysł, czy akurat teraz to musimy zrobić, kupić, nie wiem, cokolwiek, tak? Przemyślcie decyzję i dalsze postępowanie, tak? Co w związku z tą decyzją, jak to dalej ma się potoczyć, tak? Kochani, ja Wam bardzo dziękuję na ten moment. Mam nadzieję, że dacie radę przetrwać ten sierpień i faktycznie, że to słoneczko za chmurek po burzy do Was wyjdzie i summa summarum ten miesiąc okaże się dobry i przyjemny dla Was, tak? To jest miesiąc wakacyjny, więc powinniśmy jak najwięcej dobrego z niego czerpać. Zapraszam Was do subskrybowania, do łapek w górę pod filmem. To jest dla mnie bardzo istotne. I jeszcze raz dziękuję Wam za to, że ze mną jesteście. Pozdrawiam, kochani. Pa, pa!